Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie z Centrum Kongresowego I C E w Krakowie. Trwa drugi dzień konferencji invest cuffs dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ze mną pan Andrzej Basiak, prezes zarządu spółki mPay. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie wszystkich Państwa.
Na początku chciałbym panu pogratulować. Wczoraj rozdanie nagród, a mPay wygrał w kategorii Fintech dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Tak, to bardzo miło, że tyle osób docenia naszą pracę, a konkurencja była bardzo silna, bo jak ja to napisałem na LinkedInie, wygrać z Blikiem to bezcenne, ponieważ tam w tom, ten, ten, ten segment płatności zainwestowały banki, to jest w ogóle usługa jakby kirowa, ale faktycznie to mPay był prekursorem takich usług płatniczych za pomocą komórki, bo już w dwa tysiące ósmym roku mPay zapoczątkował peer-to-peer i w ogóle jakby słowo fintech w Polsce w latach dwa tysiące ósmym dziesiątym kojarzyło się głównie z mPay, bo wtedy byliśmy prekursorem.
W lutym, jeżeli dobrze pamiętam, w końcówce miesiąca publikowaliście w raporcie liczbę nowych klientów, no i mamy rekord. Dobry rok za nami.
Tak, tak. Pozyskaliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bardzo znaczącą liczbę klientów. No, pewnie złożyło się na to kilka przyczyn, oczywiście marketing, ale też bardzo dużo nowych produktów. Też takich produktów, które wymagają od użytkownika tego, żeby mieć jakąś aplikację do, do płacenia za autostradę. Państwo wprowadziło e-tola jako usługę wymagalną i udało nam się ruszyć pierwszego, pierwszego grudnia. No poza tym też dołączyło do nas grono inwestorów ze spółką Dziki Trener, która poparła nam pozyskanie klientów.
O tym, że spółka stała się w ostatnim czasie bardzo popularna, chyba nie musimy przekonywać naszych widzów, no bo przecież obroty na New Connect wzrosły skokowo. Z czego ten fakt tak naprawdę wynika? Być może niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. No i pytanie, co dalej?
Mam nadzieję, że ten fakt wynika po prostu z podstaw, to znaczy tego, że pozyskujemy bardzo duże ilości użytkowników miesięcznie, wprowadzamy nowe produkty, uruchomiliśmy też sprzedaż i, jako, i porównywarkę ubezpieczeń. Sprzedajemy właśnie te, te usługi, które są takie codziennego użytku oraz to, że do, dołączyła do, do nas grupa inwestorów, która zamierza dostarczyć spółce produkty z dziedziny krypto. No, czekamy na to, kiedy to, kiedy, kiedy to się stanie. Spółka jak gdyby ma potencjał do tego, żeby wykorzystać krypto do codziennych To powiedzieć, no, w codziennych finansach użytkowników, bo do tej pory krypto w Polsce kojarzy się bardziej tylko z giełdami i, i z inwestowaniem, ale być może da się to zmienić i ucywilizować, jak ja to mówię, krypto.
No wcale właśnie nie do końca musi tak być. Kryptowaluty mogą być w przyszłości środkiem płatniczym w wielu aspektach życia codziennego. Czy dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie lepszy od poprzedniego?
Tak jak planujemy i jak widzimy po, po tych pierwszych dwóch, trzech miesiącach, pomimo tego, że na rynku jest niespokojnie, to spółka stabilnie pozyskuje nowych użytkowników. Myślę, że na rynku w ogóle wśród użytkowników, którzy do tej pory użytkowali na przykład konkurencyjne produkty, okazało się, że nasza aplikacja jest po prostu przyjaźniejsza, wiele oferuje funkcji, których niektórych nie ma. Tutaj przykładem dobrym jest miasto Kraków, które ma trzy strefy parkowania i na przykład, żeby się zorientować, w której strefie aktualnie się jest, no w aplikacji mPay można to po prostu zrobić po geolokalizacji, wiadomo ile, ile się płaci. Co do innych jakby produktów, no niektóre rzeczy ogłosiliśmy, no bo to widać, że w komunikatach, to na przykład Intercity, czy te, ten rodzaj jakby w ogóle dopełnienia naszych biletów, ponieważ mieliśmy do tej pory tylko bilety regionalne, teraz jak dopełnimy to Intercity, to wraz z parkingami jakby troszkę zamykamy taki ekosystem użytkowania aplikacji, czyli użytkownik może podjechać na, na parking, zostawić samochód, włączyć parkowanie, przesiąść się na e, komunikację kolejową międzymiastową, na przykład po, pojechać do, do, do Wrocławia i we Wrocławiu przesiąść się na komunikację miejską, gdzie planerem podróży dalej kontynuować całą swoją podróż. To jest takie według mnie urzeczywistnienie idei Smart City w prostej aplikacji takich finansów dnia codziennego.
Narzekamy w Krakowie na brak miejsc parkingowych, ale narzekamy czasem także na to, że ciężko znaleźć parkometr, a tak przynajmniej będzie nieco łatwiej, prawda?
No tak, to, to zdecydowanie właśnie <laughs> jak gdyby sama użyteczność jest jakby jednym elementem. Staramy się wprowadzać nowe rzeczy, występujemy też do miast z takimi projektami, pomysłami, gdzie w związku z tym, że, że, że mamy dużą ilość użytkowników, w odpowiednim sposób można robić predykcję potencjału zajętości danych miejsc w danym w czasie rzeczywistym.
Szanowni Państwo, już za pięć minut na sali audytoryjnej rozpocznie się debata. Serdecznie zapraszamy.
To jest oczywiście proces, który będzie następował, ale to jest taki naturalny rozwój właśnie tych fintechowych rzeczy, tak, że wychodzimy od prostej opłaty, a być może dalej da się prze, pre, przewidzieć, gdzie są miejsca wolne i tak dalej.
We would like to invite you to the debate which will take place in the auditorium hall. Debate starts in five minutes.
No, ja przewiduję też dalszy rozwój tego, tego, tego segmentu, ponieważ miasta będą właśnie przez to, że są duże zajętości miejsc, prawdopodobnie ograniczały w ogóle wjazdy do miasta z odpowiednim euro, euro sześć, euro pięć, będą inne ceny i to sprzężenie jakby aplikacji z systemami miejskimi to jest przyszłość rozwoju w tej dziedzinie, bo my jak gdyby chcemy użytkownikowi dać coś, coś więcej niż tylko aplikację, do, do którego wyrośliśmy, tak, do, do takiego użytkowania dnia codziennego, tylko żeby użytkownik mógł sobie dalej e, przejść na, fi, na finansowe jakby swoje rzeczy, tak, mógł płacić swoje rachunki, e, mógł inwestować, no już mamy ubezpieczenia i tak dalej.
Przypominamy o bezwzględnym zakazie wchodzenia na salę wykładowych z jedzeniem i napojami. We would like to remind you that eating and drinking in the lecture hall is strictly prohibited.
Wydaje się, że obserwujemy właśnie wzrost zainteresowania walorami spółki, też kwestie związane z finansowaniem samej działalności. I tutaj moje pytanie, czy będziecie w przyszłości przemierzać taką naturalną drogę w ramach właśnie rozwoju działalności, czyli być może myślicie o przeniesieniu notowań z parkietu New Connect na parkiet główny Giełdy Papierów Wartościowych?
To musi się stać naturalnie, to znaczy musimy jakby urosnąć do takiego poziomu, gdzie to, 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 to przejście jest jak najbardziej potrzebne i wskazane. Być może, jeżeli uda nam się przejść na, na rynki zagraniczne, to będzie już jakby przyszły rok, ale w tym roku pracujemy organicznie, pracujemy z inwestorami, którzy jakby dołączają w rundach finansowania prywatnego. I, i na razie to, to w tym roku ten plan nie jest priorytetem. Priorytetem jest rozwój i pozyskiwanie użytkowników i pójście w kierunku takich produktów masowych inwestycyjnych, tak? Bo ta spółka to zapowiadała, nie udało się zakupić domu maklerskiego od banku B P S, który, bo ponieważ bank się wycofał jakby z tej transakcji, ale nie zarzucamy tego, mamy inne pomysły. Jak widać tutaj na Państwa konferencji, w ogóle pójście w kierunku jakby szybkiego inwestowania, robodoradztwa, to myślę, że jest ciekawe miejsce do tego, żeby przysłowiowy Kowalski mógł szybko i efektywnie zainwestować swoje środki.
Jasne. Jeszcze raz na koniec gratuluję zwycięstwa w kategorii fintech i chciałem panu bardzo podziękować za naszą dzisiejszą rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych newsach.